Nim zacznę mówić o tym, jak przygotowywać ziemię, jak wysiewać, co wysiewać, jak to przechowywać, żeby można było jak najdłużej używać tą żywność, to taka refleksja, która mi przyszła przed moim spotkaniem u tatka rolnika dwa tygodnie temu, ponieważ jadąc do niego myślałem o wielu rzeczach, ale wcześniej, parę dni, kliknąwszy w internecie, wyskoczyło mi, wyskoczył mi film Spartacus, film z Kirkiem Douglasem, bardzo stary, ale przepięknie zrobiony film i jak wrócicie do domu, poszukajcie sobie, bo warto obejrzeć ten film.
Widziałem, widziałem.
A dlaczego warto? Ponieważ był to człowiek, który pierwszy wyzwolił się z niewolnictwa.
Tak, dokładnie.
Był gladiatorem, był posłuszny, ale w końcu zrozumiał, że wolność jest piękniejszą rzeczą, a może najpiękniejszą na pewno, ponad wszystko. Wobec powyższego wyzwolił się, następnie tych swoich kolegów gladiatorów, jak wszystkich niewolników zgromadził i zaczął przeciwstawiać się legionom rzymskim i tyranii rzymskiej. E, więc ci niewolnicy, tak w skrócie mówiąc, ponad dwa lata walczyli, dawali sobie radę z legionami i byli wolni. Spali w lasach, gdzieś tam w górach, ale byli wolni. I to było najpiękniejsze, co dostali od życia. No oczywiście zdrada, podstawowa rzecz ludzka, więc zdradzono i Spartakusa. W końcu umierał na krzyżu, ale umierał szczęśliwy, przechodził na drugą stronę wolnym człowiekiem. Ja sobie wtedy uświadomiłem, że to niewolnictwo nadal trwa.
Mm.
Jesteśmy niewolnikami. Czas, żeby się wyzwolić z tego. Czas zrzucić kajdany, które nam narzucano od bardzo wielu lat, a w tej chwili te kajdany zaczynają zaciskać coraz mocniej.
Człowiek, który coś posiada, jest ukorzeniony. Będzie tego bronił. Cokolwiek by się nie zdarzyło, ma pewność, ma dom, ma dach nad głową, to jest jego.
Jak się to zabierze, to jest tylko uchodźcą, który, któremu się coś wynajmie albo nie, ale to na zasadzie, czy spodoba się urzędnikom, czy urzędnicy mu przydzielą coś, czy nie przydzielą. To jest komunizm. Zabranie własności jest pierwszym działaniem komunistów. Wszyscy, którzy to propagują, są komunistami.
Brawo.
I to należy ich e, tak rozpoznawać.
Super.
Drugi czynnik rozpoznający komunistów to atak na rodzinę. Rodzina jest passé, rodzina jest niedobra, a wielopokoleniowa rodzina to już w ogóle e, coś złego. Przecież starość jest, starość nie istnieje w ogóle. Nie wiem, czy Państwo wiecie. Jak spojrzycie na świat wirtualny młodych ludzi, starość nie istnieje. Ludzie gdzieś znikają. Szczęśliwości. Nie ma ich. Starych ludzi się eliminuje. Do domu starców pozamykać starych ludzi, po co ich trzymać w domu, a najlepiej poddać eutanazji, żeby nie psuć środowiska.
Tak, w Holandii.
Bo są bezproduktywni i zawalają piramidę ubezpieczeń społecznych.
Czarne oczy, czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie.
Brawo Marcin! Brawo Marcin!
Oczy, to za mną kroczy, ze mną jest. Piękne czarne oczy, czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie. Piękne czarne oczy, widzę czarne oczy, to za mną kroczy, ze mną jest. Czarne oczy, czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie. Piękne czarne oczy, widzę czarne oczy, to za mną kroczy, ze mną jest.
Dziękuję bardzo.
Wciskasz kity, nikogo chcesz jeszcze zniewolić. Pora opalić moje bity, abyś nam przestał już pierdolić.
Co, może być?
Nikogo chcesz jeszcze zniewolić. Pora opalić moje bity, abyś nam przestał już pierdolić.
Komu minister wciskasz kity, nikogo chcesz jeszcze zniewolić. Pora opalić twoje bity, abyś nam przestał już.
Tak jest.
Never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, yeah. And when you're down, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands and give and look it in my eyes. Just like a monkey up in this, just beg to see, just dance just one more time. You, I see you, see you, see you every time. And oh my.